Dzień dobry. Szanowni Państwo, witam serdecznie na konferencji Konfederacji. Ja nazywam się Jakub Talent, obecni ze mną są Barbara Bliska i Zbigniew Kim. Spotykamy się dziś tutaj pod biurem poselskim posła na Sejm Zbigniewa Hoffmana w temacie Stop totalnej PiS-wigilacji. Szanowni Państwo, w piątek 13 stycznia przez pierwsze czytanie w Sejmie przeszedł projekt nowego prawa komunikacji elektronicznej, czyli ustawa o totalnej inwigilacji. W tej gigantycznej ustawie jest najważniejszy jeden krótki przepis, artykuł 43, na podstawie którego przepisu policja i 8 innych służb mają uzyskać pełny wgląd w czasie rzeczywistym we wszystko, co przesyłają wszyscy Polacy przez komunikatory internetowe, pocztę e-mail, a także do lokalizacji wszystkich smartfonów. PiS chce mieć wgląd na wszystko, co wysyłamy przez internet, przez Messenger, WhatsApp, Gmail i dziesiątki innych komunikatorów, portali społecznościowych i usług poczty e-mail. Każdej wiadomości, filmu, zdjęcia, które kiedykolwiek komuś wysłaliśmy. W pierwszym czytaniu ustawę poparli wszyscy politycy Prawa i Sprawiedliwości i Solidarnej Polski. Ustawa o totalnej inwigilacji wróci wkrótce do Sejmu, prawdopodobnie jeszcze w tym tygodniu. Rząd Platformy Obywatelskiej usiłował już wprowadzać cenzurę i inwigilację internetu pod przykrywką umowy międzynarodowej ACTA. Teraz rząd PiS wraca do tego, tylko jeszcze bardziej. Wzywamy więc wszystkich posłów PiS i Solidarnej Polski do wykazania się realnym patriotyzmem i do głosowania przeciwko tej skandalicznej ustawie. W dniu dzisiejszym składamy w biurze poselskim pana Zbigniewa Hoffmana petycję o głosowaniu w tej sprawie zgodnie z interesem narodowym. Dziękuję bardzo. Kolega Zbigniew Kim.
Witam serdecznie. Szanowni Państwo, rząd i policja szykują totalną inwigilację. Tak jak wspomniał kolega Jakub, projekt prawa komunikacji elektronicznej nie tylko liczy 3,5 tysiąca stron A4, ale także waży 17 kg. Projekt ten szeroko otwiera drogę służbom możliwości blokowania obywatelom internetowych narzędzi komunikacji pod szeregiem pretekstów. Projekt jest krytykowany za sprzeczność z konstytucją i prawem unijnym. W tym samym czasie policja kupuje szpiegowskie oprogramowanie AFET izraelskiej firmy Cellebrite za 6,5 miliona złotych. Dziękuję bardzo. Głos teraz zabierze koleżanka Barbara Wilska.
Szanowni Państwo, witam serdecznie. Z sejmowych partii tylko Konfederacja niezmiennie od lat upomina się o przestrzeganie konstytucyjnych i przyrodzonych praw Polaków, w tym prawa do prywatności, jakie przysługuje każdemu człowiekowi. Wszyscy, którzy biorą udział w zorganizowanej akcji pozbawiania Polaków prywatności i wolności w internecie i na wszystkich innych komunikatorach, powinni zostać natychmiast odsunięci od pełnienia funkcji publicznych na czele z prezesem Rady Ministrów Mateuszem Morawieckim, który pełni obecnie funkcję ministra cyfryzacji. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, na tym zakończylibyśmy dzisiejszą konferencję. Czy są jakieś pytania? Jeżeli nie ma, to złożymy petycję do skrzynki podawczej Biura Poselskiego posła na Sejm Zbigniewa Hoffmanna. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Konfederacja, wolność i niepodległość.